Patryk, zaspokojony pierwszy rzut jazdy po tej zimowej przerwie?
Jasne, tylko że trochę tor jest dla mnie ciężki, szczerze powiem. No się trochę męczę, ale myślę, że to będzie coraz lepiej z tym szło. Zobaczymy.
Wam młodzieżowcom chyba w ogóle jest trudniej, bo jeszcze macie mało doświadczenia z takim przerwaniem.
No dokładnie. Jeszcze jak równanie toru jest, to najpierw jadą sobie seniorzy, a później my. No ale powoli. Może...
Ręce bolą?
No tak jest lekki ból, ale więcej jest, nie wiem, stres albo... Ciężko to nazwać, ale bardzo mocno ściskam kierownicę i z tym tutaj mam problem. Ale powoli, powoli.
Ile takich jednostek treningowych twoim zdaniem potrzebujecie, żeby czuć się już normalnie na tym motocyklu?
No trochę tego będzie, to zależy, tu mówię, pogoda. Myślę, że czym będzie ładniejsza pogoda, tym więcej razy wyjdziemy na tor. A ile tego będzie, to nie wiem. Ciężko mi powiedzieć.
Myślisz powoli o debiucie w Ekstralidze?
Czy ja wiem, może to się stanie w tym roku, może nie. No ciężko mi coś powiedzieć. Jak będę jechał, to pojadę, jak nie, to trudno.
Zakładasz sobie jakieś cele na ten sezon?
No żeby gorzej nie jechać niż w minionym. A teraz tylko lepiej, tylko w górę.